Zdawałoby się takie pytanie, co Kaźmierza ma wspólnego z Opatowcem? Ani nie sąsiadujemy, to jest małżeństw między Kaźmierzą a Opatowcem, ale proszę Państwa, mamy bardzo ważną wspólną rzecz, jakim jest realizacja zadania publicznego, czyli wodociągi, zaopatrzenie w wodę. To Opatowiec i Kaźmierza Wielka byli ci pierwsi, którzy powołali Nidę dwa tysiące i na swoich barkach do dnia dzisiejszego ten związek trzymamy. Chciałem pozdrowić tych wszystkich, co uczestniczyli w powołaniu tego związku i teraz wspólnie razem ze mną, z Kazimierzą Wielką, samorządem naszym współpracują. Właśnie to jest ta, to wspólne dzieło podstawowe, samorządowe, o którym tak bardzo mało się mówi, a tak bardzo ważnym zadaniem. Z nami jest też, proszę Państwa, kapela. Jest to pozostałość, jeśli mogę tak powiedzieć, wielka rzecz po Gorzkowianach, trzej panowie muzykanci. No i jak już pani wcześniej zapowiadała, koło gospodyń wiejskich z Wojsławic ze swoim sołtysem, o, bo starosta Dożynek jest też sołtysem i starościna Dożynek jest też z naszej gminy oczywiście ze wsi Słonowice. A chciałem się trochę pochwalić, czemu dzisiaj taka ładna pogoda jest w Opatowcu. Bo w Kaźmierzy tydzień temu wszystko się wylało i dlatego deszczu dzisiaj u was nie ma. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, życzę miłej zabawy.
Panie starosto, przyjmij ten dorodny bochen chleba wypieczony z tegorocznych zbóż, jako symbol pracy rolników ziemi kazmierskiej. Dziel go równo i sprawiedliwie, tak aby nikomu w gminie i w powiecie chleba nie zabrakło. Szczęść Boże!
Dziecko, dziecko widzi coś na przyszłość. Mogą być zmiany.
Bardzo serdecznie dziękuję starostom z gminy Kazimierza Wielka, panu burmistrzowi za ten bochen chleba, za to wszystko, co tu było powiedziane, za to, że, że dzisiaj tu jesteście i wspólnie z panem wójtem przyrzekamy, że ten bochen chleba także podzielimy sprawiedliwie, tak by dla nikogo nie zabrakło.
Rolnik znosi i tylko o pomoc Pana Boga prosi. I tylko o pomoc Pana Boga prosi. Jesteśmy tu dzisiaj, bo to nasze święto, aby podsumować to, co osiągnięto, aby podsumować to, co osiągnięto. My na tę okazję cały rok czekały, byśmy sobie dzisiaj razem pośpiewały, byśmy sobie dzisiaj razem pośpiewały. Piękna jest poezja, proza i liryka, ale najpiękniejsza ludowa muzyka, ale najpiękniejsza ludowa muzyka. Szumią drzewa, szumią i ptaki śpiewają, najpiękniejszą wiosnę Wojsławice mają, najpiękniejszą wiosnę Wojsławice mają. A nasz sołtys mówi, nadchodzą dożynki, trzeba wieniec mówić, kochane dziewczynki, trzeba wieniec mówić, kochane dziewczynki, trzeba to pamiętać i powtarzać stale, że w tym naszym kole gąsło się jak lale, że w tym naszym kole gąsło się jak lale. My zdolne kobiety razem się zebrały i wieniec zrobiły z tego, co my miały. I wieniec zrobiły z tego, co my miały. Nasz wieniec ze zboża zdobiony kwiatami, jak wam się podoba, ocencie to sami. Jak wam się podoba, ocencie to sami. Starostu dożynek Bardzo szanujemy, bo pracują w polu, wszyscy o tym wiemy. Bo pracują w polu, wszyscy o tym wiemy. A do naszej władzy zastrzeżeń nie mamy, więc na tych dożynkach jej nie obśpiewamy. Więc na tych dożynkach jej nie obśpiewamy. Dziękujemy dzisiaj Bożej Opatrzności za plony, za siłę szarej codzienności, za plony, za siłę szarej codzienności. Wszystkim tu zebranym życzymy szczęść Boże i niech w przyszłym roku obrodzi nam zboże. I niech w przyszłym roku obrodzi nam zboże. Będziemy już kończyć to nasze śpiewanie. Myślimy, że każda buziaka dostanie. Myślimy, że każda buziaka dostanie. Do tego buziaka może coś słodkiego, a na lepszy humor kielicha jednego. A na lepszy humor kielicha jednego.
Przyjdziemy tam na pocałowanie.
Czekamy.